Cześć, dzieci!
Cześć!
Czy lubisz układać puzzle?
Tak.
Kto chciałby przyjść i rozszyfrować obrazek? I poznać temat dzisiejszej lekcji? Bardzo dobrze. A więc o czym będziemy dzisiaj rozmawiać?
O pracy.
Dobrze, o pracy. Ponieważ będziemy rozmawiać o różnych rodzajach prac wykonywanych przez ludzi. Proszę Cię teraz o rozwiązanie tych zagadek i dopasowanie obrazków do zagadek ze zdaniami. Kto chciałby zacząć?
Mam uczniów. Pracuję w szkole. Zadaję prace domowe. Nauczyciel. Noszę mundur. Sprawiam, że chorzy czują się lepiej. Pracuję w szpitalu. Doktor. Pracuję w restauracji. Przygotowuję jedzenie. Przebywam w kuchni. Kucharz. Pracuję w biurze. Wysyłam e-maile. Parzę kawę. Sekretarka. Mam broń, noszę mundur, łapię złodziei. Policjant.
Poćwiczmy wspólne nazwy i pisownie różnych zawodów.
Nauczyciel. Piosenkarz. Kierowca autobusu.
Czy możesz mi powiedzieć, na których z tych stanowisk wymagana jest znajomość języka angielskiego?
Pilot. Jeśli jesteś pilotem, musisz mówić po angielsku, ponieważ w samolocie mogą być pasażerowie z zagranicy. Piosenkarz śpiewający międzynarodowe piosenki.
Sekretarka. Jeśli pracujesz w dużej firmie, musisz mówić po angielsku podczas spotkań z międzynarodowymi klientami.
Kierowca autobusu. Jeśli podróżujesz za granicę, potrzebują angielskiego, aby komunikować się z innymi ludźmi.
Które z nich są według Ciebie trudne, stresujące, ekscytujące, nudne, łatwe? Czy możesz podzielić się swoimi opiniami?
Myślę, że bycie policjantem jest trudne, ponieważ aby chronić ludzi, trzeba łapać przestępców. Myślę, że bycie kierowcą autobusu jest nudne, ponieważ siedzi się i jeździ przez cały dzień. Myślę, że bycie pilotem jest ekscytujące, ponieważ lata się samolotami i wspaniale jest być na niebie. Myślę, że bycie szefem kuchni jest łatwe. Trzeba tylko gotować cały dzień i jeść. Myślę, że praca lekarza jest bardzo satysfakcjonująca. Pomaganie ludziom sprawia, że czujesz się świetnie.
Czy uważasz, że są one interesujące dla Ciebie, dla Twojej przyszłości? Kim chcielibyście zostać? Kiedy dorośniecie?
Chcę być piłkarzem.
Chcę być nauczycielem. Chcę być policjantem granicznym.
Chcę być weterynarzem.
No, chcę być menadżerem. Chcę być sekretarką. Więc to są nasze miejsca pracy.